Szkatułka? Jak, jak była szkatułka?
Nie no, człowieku, to jest takie światło.
Eee, jeszcze było
Tak, to tak.
skurcz w cycku.
Tu. A potem przychodzisz od razu tu.
I później?
Tak. Ale musisz jeszcze się uśmiechnąć do kamery. O.
Czyli dwa kilo zostało, tak?
Dobra.
Żeby ta woda nie wylatywała.
O, dwa i pół.
Proces nawadniania. Nawadniamy organizm, żeby jak najwięcej ważyć na ważeniu, a potem się odwadniamy, żeby jak najmniej ważyć na walce. I wtedy wyjdziemy w najlepszej formie.
Okno zamknij, okno zamknij.
Dobra.
czternaście
Komin? Pierw czy czapka?
Może być teraz, dobra, jesteś ognisty.
Rollo.
Co?
Sosem rollo.
No ja poproszę ostry.
Miesiane, miesiane.
Amerykański.
Jak takie rollo wygląda teraz? Współpracę z kebabem. Może turecka szama. Prze przepis na...
Uuu. Gdzie? Turecką szamę?
Kurwa.
Naprawdę? Nie. Sapko, kebab, Warszawa, kurwa, chłopie.
Które...
Turecka
Nie, turecka szama.
Damian ci, Damian ci podpisze, kurwa, wszystko tam.
szama.
Turecka szama.
Damianek podpisze piwowarczyk mu wszystkie umowy teraz.
Pomysł, pomysł na kebab.
Siedzi w Warszawie na miejscu.
Pomysł na zestaw jakiś, wiesz, kebab wikłacza. Pozdrawiam wszystkich dobrych chłopaków, niech, niech się to dalej kręci.
Pedro, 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 Pedro,
Kilo zeszło. Na pewno jest dwieście różnicy?
Tak, bo ja ważyłem e, osiemdziesiąt dwa
Wiesz, więc yy, ze spokojem, nie? Ale jak Robert przyjeżdża, to możemy siedzieć w sobotę, niedzielę, czy tam nawet poniedziałek, nie?
dwieście, a tu osiemdziesiąt dwa.
Albo niedzielę.
Miałem wszystko to samo.
Ja mogę się przejść dotlenić, no.
A saunę chcesz czy wannę? Saunę, tak?
Chyba tą saunę. Co prawda kilogram zszedł, trochę ponad.
Tyle samo.
Tyle samo pokazuję.
Tak?
Czyli kilo dwieście do zrobienia. Ja kocham ciebie tak, jak niebo kocha ptak i nigdy nie przestanę. Je, yeah, je.
Wow, wow, wow.
Uuu.
No to następny zwrotek.
Po dwa wersy.
No, po dwa, dobra, o, ty pierwszy zaczynasz.
Ja kocham ciebie tak, jak niebo kocha ptak.
I nigdy nie przestanę, bo ty jesteś moim snem.
Dla ciebie zmienię się, bo jesteś ideałem.
Świat bez ciebie próżnią jest.
Pełen zmartwień, pełen łez, więc doceniam każdą chwilę, czuły gest.
Ale jest jeszcze trzeci worek. Dobra, chuj, da się zważyć.
Nie, no pięknie.
Ile?
sześćdziesiąt jeden trzysta.
Witam serdecznie, mamy wagę, idziemy na krótkie zakupy. Idziemy tak, żeby być w miarę pierwsi zważeni. Po wadze od razu wbijamy w jakieś pićku i... I pięknie, już, już cudownie. Lecimy już sobie na ważenie. Mikstury cudowne. Kurde, próbowałem. Są przepiękne. Zaraz będą pite, już za jakieś czterdzieści minut max. Więc cudownie się cieszę. Waga zrobiona. No i, no i co no, zaraz czas na najpiękniejsze chwile, na które bardzo długo czekałem. Więc zrobimy recenzję smaku i będziemy się ładować, walić kroplówę. Jestem przeszczęśliwy. I zaraz będą te oczka się poprawiały. <laughs> Już wszystko będzie cudownie. Aczkolwiek czuję się cudownie, więc wszystko jest jak najładniej. Zaraz widzicie, jak wchodzę na wagę. Waga jest zrobiona.
And now, the reigning, defending K S W Bantamweight Champion, Jakub Wikłacz.
Sześćdziesiąt jeden sto.
sixty-one point one for Wikłacz.
Ja już nabrałem barw, nabrałem też sponsorowych barw. Dziękuję bardzo wszystkim z tego miejsca za wsparcie. E, tutaj mamy moich sponsorów, tak samo na plecach, na barkach. Bardzo dziękuję, bez was e, byłoby ciężej. E, wspieracie mnie, e, dlatego ja zamierzam wam dać cudowną walkę. I co? Zbieramy się powolutku na ważenie, e, a przed ważeniem będzie pół godzinki Q and A. Po ważeniu wracamy się dalej ładować i wiecie, jak dalej to wygląda.
To jest ostatni moment, nie namawiam cię do obrażania, nie namawiam cię do mówienia czegoś, co jest...
Wiesz, co by było, bo dawno nie było tego, nie? Jakby prowadzący dostał w łeb od, od mistrza.
No.
No to by było piękne.
Moim zdaniem to jest ryzykowne, bo jak prowadzący odda, to może nie być main eventu jutro.
Na przykład, na przykład, no bo teraz prowadzący się podobno poprawił, ale mi się wydaje, że niedługo będzie znowu dzisiaj, jutro zrobimy jakiś trening razem wspólnie.
Za, o, możemy, mieliśmy z trenerem Derlaczem robić, więc zapraszam.
No to możemy tego, słuchaj, normalnie, będzie coś mówił, mówi, co ty powiedziałeś do mnie i od razu w niego tego.
Nie ma problemu. Nie ma problemu.
<laughs> I to się sprzeda.
Gilotyna już?
Let us welcome Jakub Wikłacz!
Prosto z Olsztyna, panujący mistrz K S W kategorii kogucie Jakub Wikłacz, sześćdziesiąt jeden, sto!
sixty-one point one for the champion.
To będzie walka roku.
Jesteśmy na sali dogrzewkowej, czekamy na ekipę i będziemy się przepalać, a później dalej chillowanko w pokoju, ładowanie i już właściwy wysiłek. No już teraz złapiemy fokus, gramy sobie w gierki i, i co? Fokus na walce zaraz.
Nie mówiłeś, że tu sala rozgrzewkowa jest u ciebie na poddaszu.
Widzisz, tak jak pan Pepłowski. Wszystko to samo, tylko w szopie, a my mamy poddasze.
Piękne. <laughs> Piękne, tak?
Kuba jest obrzydliwy. Jest <laughs> obrzydliwie nieznośny. Nie no, jest super. Jest bardzo precyzyjny, szybki, silny, robi wszystko to, co powinien. Dodał nawet jeszcze kilka broni do arsenału, także...
Zawsze jak, jak opisujecie mnie, to umiejętności trochę z charakterem od razu, takie dwa, zawsze są takie sformułowania, które i do tego, i do tego pasują. Złośliwy, ciężki, <laughs> nieznośny, nieznośny.
Obrzydliwy, obrzydliwy. <laughs> No, także za tym sympatycznym uśmiechem kryje się obleśny typ.
And now the reigning, defending K S W champion,
Jesteś w stanie, czekaj, rozmawiać? Bo J J chciał ci dodać siły trochę.
Jasne. Halo, halo, cześć Asiu, właśnie trener mi tutaj, tren, tak, tak, trener mi właśnie tutaj przynosi telefon, elegancko, właśnie tejpowany jestem i, i zaraz będę ruszał. Tak, wyspany jak nigdy. Dziękuję bardzo, dziękuję, dokładnie tak będzie. Dziękuję bardzo za wsparcie, tak będzie. Dzięki, ogień.
Nasze nastroje są wspaniałe. trzy zero już jest Arnox. Teraz tylko wisienka na torcie i pas w Arnoxie. Kubuś, czy jestem pewny? Nie jestem niczego nigdy pewny w M M A, ale tutaj serducho bardzo mocno bije i pas zostaje z nami.
Predykcja albo decyzja, albo trzecia runda. Front na flaki.
Igor, przytrzymaj.
Ale to Kuba jest chyba w tym najlepszy.
Przytrzymaj. Nie, nie róbcie tego, Kuba niech nie dotyka kurwa piłki. Kuba, Kuba niech nie dotyka piłki, nie?
No, masz cela? Nie masz cela. Dobrze, nie spadł. Dobrze, że nie spadł. Artur, zdejm ten kapelusz.
Ten pas bierzemy, czy zostawiamy tu?
Bierzecie, bierzecie. I wiaderko też by było dobrze zabrać.
Champ is here!
Znacie zasady, słuchajcie mi się cały czas. Jak powiem stop, to robimy stop. Dotykamy rękawic, słuchajcie narożników.
Wydaje się, że łokcie zrobiły robotę i tego nie było do końca widać.
Prawy łuk brwiowy.
Zobaczymy, czy rozcięcie, czy nos, tak, to jest konsekwencja łokcia. No łokcia nie widać, natomiast łokieć jest twardy. Łokieć jest sztywny i łokieć jak dochodzi do głowy, to właśnie pozostawia takie ślady.
Popatrzmy na te najlepsze momenty, ale w sumie moglibyśmy chyba zapętlić całe pięć minut w highlight, bo tak emocjonujące i ciekawe to było starcie. Tyle się działo.
Rozpoczynamy rundę drugą.
Już powoli. Wow!
Ależ teraz akcja frontalnym kopnięciem i pójście po gilotynę.
Na prawo, Kuba, na tak! To wejdzie! To wejdzie! To wejdzie! Go! Walczy o życie Sebastian Przybysz, no wskoczył błyskawicznie w swoim stylu Wikłacz. Ciśnie, próbuje udusić.
O coś niebywałego, jak do tego zabrał się błyskawicznie Kuba Wikłacz i wydaje się, że jest blisko. Ale jest w tym pojedynku, czy jest w tej grze? Nie widać tych rąk.
Co? Spłynął ze Sebastian Przybysz! Wygrywa Jakub Wikłacz! I wydaje się, że to już chwilę temu Sebastian odpłynął, tylko był w bardzo niekorzystnym położeniu. Wykorzystał genialnie ten moment, zakrwawiony Jakub Wikłacz, ale szczęśliwy!
Ależ to była akcja! Ależ to zrobił Kuba Wikłacz! Jak on to wymyślił w tym momencie? Coś niesamowitego! Kuba Wikłacz! Cały czas mistrzem kategorii koguciej!
Coś fenomenalnego!
Winner by technical submission and still K S W Bantamweight Champion of the world, Martha Jakub Wikłacz.
Dobry wieczór, Olsztyn! Dobry wieczór wszystkim! Słuchajcie, ogromne brawa, ogromny szacunek dla Sebastiana. Dziękuję za tą piękną historię, no ale to już koniec. Dziękuję bardzo, nagródźcie go brawami, to była fenomenalna walka. Dziękuję wam za cudowny doping. Nie mogłem sobie wyobrazić lepszego wieczoru. No może gdybym miał bardziej prosty nos, to by było lepiej.